Etap przed zalaniem posadzki na gruncie, podłogi na gruncie tak zwanej, chudego betonu, czyli poza, po zawibrowaniu podsypki, nadmiar oczywiście do poziomu trzeba zdjąć, ściągnąć. No wiadomo, my jesteśmy, ja jestem niedoświadczony w tym, no to troszeczkę nam się za dużo nasypało ziemi, piasku, ale ze spokojem sobie to ściągniemy. Sama płyta podłogowa będzie miała w okolicach dwunastu centymetrów grubości. No i na następnym może pokoju będzie pokazane, jak to, jak to robimy, żeby te dwanaście centymetrów było, ale to jest stosunkowo proste. Najpierw odpowiednim przyrządem się, przyrządem, deską tak naprawdę do poziomicy robi się to wzdłuż ściany budynku, a później zwykłą łatą tynkarską do poziomu, tylko trzeba zdjąć warstwę ziemi. To jest przyrząd do wyznaczenia poziomu, ponieważ u nas, u mnie górna część ocieplenia będzie górą posadzki. To jak widać, prowadnica do poziomicy w ten sposób ściągnięte w koło. I po takim zabiegu już wystarczy zwykłą łatą do poziomu ściągać i plus minus centymetr jest wystarczająco, aby, aby beton zrobić.
Kawka z rana. <clears throat> Tu akurat jest taka resztka piasku z gruzem była i dlatego to się dosyć ciężko robi, ale Jak widać, jest w oczku. Oczywiście to nie chodzi o aptekarską dokładność tutaj. A tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby, żeby była możliwość wyliczenia betonu w miarę precyzyjnie. Bo wiedząc o tym, że to jest plus minus między dziesięć a dwanaście centymetrów, średnio możemy wziąć dwanaście czy tam jedenaście i pół razy powierzchnia plus dziesięć procent zapasu i wyjdzie nam prawie praktycznie dokładnie ile betonu. Nie będzie sytuacji, że będzie za mało lub kilka kubików zostanie, które betoniarnia zabierze, ale i tak za nie trzeba zapłacić. A skąd wiem, że jest prosto? No tak jak wspominałem. Najpierw robimy w koło, po, prowadząc po górnej krawędzi styropianu, tam gdzie, tam gdzie ma beton dojść. I teraz mając dwumetrową łatę, skoro tu jest do poziomu i tu widzę w oczku poziom, no to ten koniec musi być dobrze, nie? Na kolanniki kupiłem firmy Proline. Chujnia straszna.
Ja używam osobiście pasa lędźwiowego, polecam. To jest zajebiście ciężka fizyczna praca. W pierwszy dzień jak sobie plecy spieprzycie, to potem dwa tygodnie nie da się pracować. A tak zawsze to usztywnia ten odcinek lędźwiowy. Bolą plecy, bo no bolą. Zwłaszcza, że zawód, który wykonuję, nie jest tak ciężki fizycznie. A niestety budowlanka to jest ciężka fizyczna praca. Samych pustaków, z których jest ustawiona, jest zrobiona ściana fundamentowa wspólnie z bratem i przy niewielkiej pomocy szwagra dwadzieścia jeden ton żeśmy przerzucili. Piasek, który jest wsypany, oczywiście to koparka wsypała, no ale ręcznie trzeba było narożniki pouzupełniać, rozgarnąć. Plus minus to, co jest wsypane, tylko to, co widzicie na tej małej powierzchni. Plus minus dwieście pięćdziesiąt ton. Także jest naprawdę co robić. U mnie, to są, to jest moja oszczędność oczywiście. U mnie jest teren piaszczysty, działki są po starej żwirowni. Także jak widzicie, sam piaseczek, taka pospółka w zasadzie. Już wcześniej też o tym mówiłem. W moim przypadku nie kupiłem ani grama piasku, jeszcze zostało. Jeszcze będę musiał zamówić wywrotkę, żeby mi to wywieźli. A ludzie tak sobie obliczają beton, pustaki, styropian, folię, wszystkie inne pierdoły na fundament, ale na przykład nie biorą pod uwagę, że te dwieście ton, no okej, tu jest sto, powiedzmy pięćdziesiąt pięć metrów w środku w fundamentach kwadratowych, na metr wysoko, na dziewięćdziesiąt sześć centymetrów wysoko. No to, to jest, to wyszło tam powiedzmy dwieście czterdzieści osiem, dwieście pięćdziesiąt ton. I nikt o tym nie myśli, że tona piasku zasypowego kosztuje w okolicach dwudziestu do dwudziestu pięciu złotych plus transport. To łatwy rachunek. dwieście pięćdziesiąt ton razy dwadzieścia pięć złotych to jest sześć, prawie siedem tysięcy złotych. Które, no niestety, jeżeli ktoś nie ma warunków, to trzeba wydać. U mnie udało się, to wszystko jest powiedzmy z mojej działki.
To jeden, jeden problem to jest e, zakup tego piasku. A drugi problem, no u mnie działka jest niewielka. Yy, trzeba logistycznie potem tak rozplanować, żeby albo wsypywać od razu do fundamentu, albo mieć, znaleźć miejsce, żeby takie hałdy złożyć. U mnie akurat to było shałdowane tam w narożniku i jakoś poszło. Ale tylko dlatego, że to było z wykopu uzyskane, a gdyby miała na przykład teraz wanna z piachem wjechać, to tylko tam, gdzie jest, gdzie jest drzewo, można by to było zrzucić, no i na raz by to nie zmieściło się. Nasz błąd z tym zasypem, że troszeczkę przez, przedobrzyliśmy, no ale to tu brak doświadczenia. A wynikało to z tego, dlaczego przedobrzyliśmy, bo to pomieszczenie było zasypywane wcześniej. I nie wiadomo dlaczego, może być może mokry piasek, bardzo dużo usiadło. I żeby nie dowozić, doszliśmy do wniosku, że lepiej jest nasypać odrobinę więcej i wyrzucić, niż gdyby było za mało i wwozić, no bo łatwiej się wywozi niż wywozi, nie? I koparkowemu kazałem jeszcze nasypać do pełna, plus na wszelki wypadek jeszcze taką dobrą łychę na środek. No i o tą dobrą łychę na środek jest za dużo. To teraz trzeba wy, wy, wybrać i, i wywieźć taczką. Ale to nie jest jakiś duży problem. Za chwilę skończę ten pokój, przejdę na garaż. Tu zleję wodą, żeby to było w miarę mokre. I, i o dwunastej mam płytę odebrać O S B, bo niestety garaż muszę zaszalować. Uff, przez te skurwiałe krzywe pustaki. Yy. No i co? Tam w jednym miejscu koparkowy uszkodził mi styropian i listwę startową, to muszę to wymienić, podkleić. Siatka przeciwskurczowa, zlać wodą, siatka, aha, no jeszcze pustaki muszę wypłukać z piasku, ale wypłukać pustaki, zlać wodą, na to położyć siatkę przeciwskurczową. W garażu yy, siatkę zbrojeniową, szóstka pręt, oczko dziesięć na dziesięć. Yy, tak, na wszelki wypadek. Nie ma tego w projekcie, ale kosztowało to tam pięćset złotych. I w... jutro o piętnastej ma być beton. Muszę jeszcze zadzwonić do betoniarni, ale jutro na piętnastą beton. Zalejemy podłogę, posprzątać działkę i etap pracy, który sobie założyłem, skończony.
Uff. A miałem tutaj na budowie do pomocy takiego młodego, miałem siedemnaście lat, dorobić sobie chciał, a do oczywiście mało skomplikowanych prac. No typowa współczesna młodzież. On na siłownię chodzi, napakowany, motyle rozbudowane. Się z niego śmiałem, że... Bo pyta mi się, czy chodziłem na siłownię. Mówię, że nie, nigdy. Mówię, że jak ludzie zaczynali chodzić na siłownię, to ja się nauczyłem czytać i pisać. W każdym bądź razie, <laughs> w każdym bądź razie przerzucił dosłownie parę łopat piachu i miotła by go przewróciła. Kompletnie brak sił. I to nie chodzi o to, żeby być napakowanym mięśniakiem, tylko żeby mieć trochę siły w rękach. A niestety, młody tylko na nadmuchany jest. Pamiętam, w Rosji pracowałem. Pracował ze mną taki świętej pamięci już Leszek z nami. Facet z metr siedemdziesiąt, może pięć, wzrostu wysoki dosyć.
Chudziutki, dosłownie rączki jak zapałki, żadnych, żadnych tam mięśni, same takie naciągnięte skóra i żyły. Ale facet miał tak, si- taką siłę, że jak rozdzielnie żeśmy wnosili, tak jak złapał rozdzielnie, to drzwi trzeszczały. No po prostu, no wrodzona siła, no to była czysta fizyczna siła. Żadne napompowane mięśnie, tylko czysta fizyczna siła. Niestety zmarł w Rosji, w szpitalu rosyjskim. Bardzo fajny facet. Uff. Gorąco się dzisiaj zrobiło, nawet bardzo. O, chyba jakiś kolejny sąsiad kupił działkę. Widzę, że chłopaki przyłącze robią.
Tutaj w tym polu możecie, można zobaczyć efekt takiego właśnie ściągnięcia. Wczoraj jeszcze sprawdziliśmy to niwelatorem. Oto odchył mamy centymetra mniej więcej. <clears throat> To jest dopuszczalne. Są tacy, którzy po prostu ubijają i nic nie robią. Ale.